Coraz bardziej popularne na polskim rynku pojazdy elektryczne, akumulatorowe, hulajnogi, skutery, nawet jakieś takie rowery elektryczne. Czy ja mogę odliczyć pełen VAT od takiego pojazdu?
Jeśli chodzi o pojazdy nie będące pojazdami samochodowymi, czyli rower, hulajnoga, jeśli są wykorzystywane w firmie na potrzeby służbowe, jak najbardziej. Tu nie ma żadnych limitów, dlatego że nie dotyczą ich ograniczenia dotyczące samochodów osobowych. To są pojazdy, no może nie pozakodeksowe, bo oczywiście prawo o ruchu drogowym reguluje, ale nie są to pojazdy samochodowe. I 100% VAT-u i 100% kosztów od roweru i hulajnogi, zarówno elektrycznej, jak i nieelektrycznej, możemy rozliczać. W przypadku skutera już i motocykla elektrycznego, jeśli mamy przekroczoną pojemność 50 cm, nie pojemność, przepraszam, tylko jeżeli mamy już do czynienia z motocyklem, to niestety jest to pojazd samochodowy. I w związku z tym mamy niestety takie same ograniczenia eksploatacyjne, jak w przypadku motocykli silnikowych.
Jeśli mamy w homologacji motocykl elektryczny, to wtedy już takie samo nas zobowiązuje prawo jak do motocykla, tak?
Tak, bo motocykl elektryczny jest pojazdem samochodowym według prawa o ruchu drogowym, w związku z tym mamy do czynienia z takimi samymi ograniczeniami podatkowymi jak dla samochodów osobowych, jeśli chodzi o eksploatację, czyli musimy albo zgłosić wykorzystywanie wyłącznie na potrzeby służbowe i 100% kosztów eksploatacji odliczamy VAT, albo jeżeli nie zgłosimy i jeździmy zarówno prywatnie, jak i służbowo, to tylko połowę VAT-u i tylko 75% kosztów.
A skuter elektryczny? Quad elektryczny?
Tak samo, bo są to pojazdy samochodowe, w związku z tym będzie to identycznie. Ten wyjątek taki, kiedy możemy całość, jest tylko dla rowerów i dla hulajnogi.
Dziękuję bardzo.